Wczoraj w godzinach wieczornych do dyżurnego Komendy Powiatowej Policji wpłynęło dość dziwne zgłoszenie. Co to było za zgłoszenie?
Około godziny dwudziestej pierwszej dyżurny policji otrzymał zgłoszenie dotyczące nieporozumienia wikarego z proboszczem jednej z bełchatowskich parafii. Na miejsce został skierowany patrol funkcjonariuszy, którzy zgłoszenie to rozstrzygnęli w formie interwencji.
Jakie to było dziwne nieporozumienie między wikarym a proboszczem?
Ja nie mam dokładnych informacji, czego to dotyczyło. Wiem, że to było nieporozumienie.
Czy panowie byli badani na obecność alkoholu we krwi?
Nie mam informacji co do tego, aby byli zbadani na stan trzeźwości.